Dzisiaj w odcinku.
Podsumowanie całego dwa tysiące jedenastego roku w fantastyce.
To co?
Zaczynamy!
Zaczynamy!
Cześć, oglądacie dziesiąty jubileuszowy raport Obieżyświata.
W tym odcinku podsumowujemy rok dwa tysiące jedenasty, trzeźwym okiem na to, co wydarzyło się tego roku w fantastyce.
Tak, mamy pierwszy, pierwszy stycznia, nowy rok się zaczął, no i w zasadzie wypadałoby najpierw pomyśleć o starym roku jeszcze, troszkę powspominać, a potem może co nas czeka w tym roku, jeżeli
A dużo nas czeka? Oj, dużo nas czeka.
dużo nas czeka, tak samo, no więcej może niż w zeszłym roku. Okej. Um, przede wszystkim krótki kalejdoskop, czyli co?
Krótki kalejdoskop. Ja mogę powiedzieć o konwentach.
Styczeń, luty, marzec, pierwszy kwartał, to co tam się działo?
Kwieć. No, ja byłem na kilku konwentach w tym czasie. Już sam początek roku dwa tysiące jedenastego wcześniej.
Co tam było? Pyrkon był? Co?
Styczeń, Tatooine we Wrocławiu. Impreza przeznaczona dla fanów Gwiezdnych Wojen. Mała, ale bardzo dobra. Skierowana przy-, głównie dla fandomu.
Mhm. Ile tam ludzi było? Mniej więcej.
Kilkadziesiąt, może dwieście, trzysta osób.
A to malutka.
Rodzinki z dziećmi przychodziły na przykład i oglądały wioskę Tuskenów.
Ród Pepcoka przyszedł. Cały.
Nie no. Ale takie, wiesz, pepcokopodobne stworzenia przyszły.
Nie, nie przyszedł cały. Pepcoko podobny. Wyobrażam sobie takich sto Pepcoków goniących.
W każdym razie naprawdę bardzo fajna impreza.
Okej.
Później minęło trochę czasu. Przerwa właściwie dwumiesięczna. Przychodzi marzec i Grojkon w Bielsku Białej.
Okay. Mhm. Nie byłem.
Przyznam, pierwszy raz byłem na Grojkonie. Całkiem, całkiem, patrząc z perspektywy czasu w sumie e, ujdzie. Ujdzie. Było, było pewne problemy.
A w tym roku już dosyć mocno pracują, tak? To na Greycon czy na Coolcon?
I na to, i na to.
I na to dosyć mocno pracują. Już się tam jakiś wideokast to z czego się pokazał?
Grojkon.
Z Grojconu właśnie. Grojcon bardzo fajnie zaczął coś publikować na YouTubie.
Ale to zostajmy przy starym roku może.
Dobra.
Zostajmy przy starym roku.
Zostańmy przy starym roku, okej.
Byłem na Grojkonie, moje pierwsze przygody z grami planszowymi. No i Pyrkon, na którym mnie niestety nie było, nad czym mocno ubolewam.
Pyrkon. Nie było się.
Byłeś?
Nie byłem.
O kurczę, to nie powiem o Pyrkonie, aż wstyd.
Nie powiem nic mądrego o Pyrkonie, wstyd.
A słyszałem, że był bardzo dobry, więc na pewno był bardzo dobry.
Na pewno był cały... Ej, Pyrkon zawsze jest <laughs> bardzo dobry. Tak naprawdę to jest, jest już legendarne.
Napiszcie w komentarzach, jak było na Pyrkonie, bo na pewno część z was chociaż była.
Wstyd. Shame on us.
Ale w tym roku nie popeł-, nie popełnimy tego błędu.
Nie, nie popełnimy. Co potem było? Yy...
Później był Kraków Game Fusion. To była taka impreza, bardziej, mniej konwent, bardziej festiwal gier zorganizowany na Uniwersytecie Ekonomicznym u nas w Krakowie.
A, tak. Mhm, tak.
No, część osób narzekała, część osób twierdziła, że całkiem nieźle. Bardzo mi się podobało to, że właściwie inicjatywa wyszła bardzo szybko. Na jednym ze spotkań krakowskich fanów Gwiezdnych Wojen po prostu przyszła osoba i powiedziała, że takie coś organizują. W ogóle samo założenie było takie, że okej, nie mamy takiej imprezy, więc sobie zorganizujemy, więc niezależne zrzeszenie studentów Przygotował nawet ciekawą imprezę. Dużo było gier.
No to tak robiona spoza fantastyki w sumie impreza, nie?
Tak, i dlatego po prostu to trochę trzymało się z dala od takich bardzo konwentowych, pewnych utartych schematów.
I nie miało takiego, nie miało takiego, tak, dokładnie, takiej postaci.
Coś nowego, mam nadzieję, że w tym roku się y, powtórzy. Później była znowu przerwa i
Potem przerwa, no i już Krakon, tak? Czy jeszcze coś?
mniej lub bardziej sławny.
Krakon. I raport Obieżyświata się pojawił tam i tam zaczęliśmy działalność i tutaj już możemy coś nowego.
Po raz pierwszy Janusz próbował coś robić, ale beze mnie to już nie to samo.
Racja, nie ma, nie ma kogo obarczać za błędy ze sprzętem i tak dalej. Stanowczo. Zdecydowanie Pepcok, nie było kogo obarczyć za problemy?
Więc Krakon, no to była na tym konwencie już bardzo, bardzo się ograłem w, w różnego rodzaju planszówki, bo poza Games Roomem tam naprawdę jakoś tak nie, nie mogłem znaleźć miejsca dla siebie.
Nie? Um, znaczy wiesz co, to co ja pamiętam najbardziej z Krakonu to jest chyba konkurs Yaoi, tak, czy coś, to było, czy Yuri, czy coś, e, tragedia, ja tam zajrzałem i uciekłem w, w panice po prostu.
Później... O, ma. Później ty trochę pozwiedzałeś.
Przepraszam mangowców, ale ja tego nie jestem w stanie znieść, naprawdę.
Później ty coś pozwiedzałeś, nie?
E, ja coś zwiedzałem, byłem, a, gdzie byłem, gdzie byłem?
Na Goblikonie byłeś.
Na Goblikonie byłem, wcześniej był, e, wcześniej był Talkfolk, wcześniej był Fornost, dwie terenówki związane z Tolkienem, na których bardzo fajnie się w sumie bawiłem. Talkfolk wyszedł troszkę mniejszy niż zazwyczaj, ale to dlatego, że miała być, um, co to miało być? To, to miało być takie przedstawienie, to miało być takie przedstawienie prezentujące bodajże bitwę, nie pamiętam już gdzie w tym momencie, pod bramą chyba, pod Morannonem czy gdzieś.
To twoja branża. Aha, tak, pamiętam rzeczywiście. Niewiele tych osób było.
A było mało osób, ale to dlatego, że to przedstawienie zostało odwołane, bo tak to więcej ludzi przyjeżdża, nawet tam z południa, wiesz, ze Słowacji, z Czech przyjeżdżają, więc generalnie no nie wyszło, ale z tego co wiem w tym roku, ale do tego dojdziemy, powinno być lepiej.
Aha. O.
A później Fornost, który został ogłoszony błotnostem, tudzież bagnostem, bo padało, a trwał dziesięć dni i przez większość padało tego czasu i to słynne błotniste reggae, które może gdzieś tam na koniec jeszcze puścimy, chociaż jak nie, to wróćcie do odcinków naszych archiwalnych. A Goblikon, który wyszedł tak sobie, znaczy niby było tam dosyć dużo ludzi, ale to było raczej skierowane faktycznie do ludzi z Raciborza i generalnie to nie była impreza taka ogólnopolska, zwłaszcza że równocześnie coś we Wrocławiu się działo.
I przechodzimy dalej do sierpnia i już jeden ogromny konwent, Polkon.
Sierpień i Polkon. Polkon, duża impreza, naprawdę.
Ja jestem bardzo zadowolony. Każdy Polkon dla mnie jest po prostu... Wiem, że będę się dobrze bawił i tutaj nie wiem, czy, czy jest coś do dodania. Po prostu cudowna impreza. Mam nadzieję, że za rok będzie tak samo albo nawet lepsza niż...
Mhm.
Także jedź, uderzamy do Wrocławia.
Tak, do Wrocławia w tym roku będziemy uderzać. Um, później w
Później był Star Force, był to, to już taka typowo gwiezdnowojenna impreza, taki festiwal właściwie.
Star Force, gdzie Pepcoka nie mogło zabraknąć. I co dalej? I Chrzanowskie, a nie wcześniej był Lajkonik?
Chrzanowskie Dni Fantastyki.
Lajkonik? Nie, wcześniej był Chrzanowski, tak?
Był. Czekaj, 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 czekaj.
Nieważne. Lajkonik był na pewno we wrześniu.
Nie, Lajkonik był wcześniej.
I tam Pepcok zresztą do nas dołączył. No i Lajkonik całkiem fajna sprawa.
Mój debiut? Super.
Inicjatywa taka związana z er pe gami, żeby można było sobie w Krakowie siąść, poznać innych ludzi od er pe gów, może nowe jakieś systemy. Generalnie czekam na drugą edycję. Mam nadzieję, że K S F coś ruszy w tym roku dalej z tym.
No, również miałem to samo powiedzieć.
A Chrzanowskie Dni Fantastyki.
No i później Chrzanowskie Dni. Bardzo mała impreza.
Ale fajnie udana generalnie.
Fajnie udana. Jeden mały problem to był noclegi bodajże, z tego co tak się zastanawiałem i...
No i później co? Falcon. To był taki ostatni krzyk, jakby już...
Falcon? Falcon, tak.
Falcon ostatni duży taki już krzyk dużych tych konwentów, nie?
Tak, tak.
To, to już było... Bo potem jeszcze tylko ten Porytkon, na którym byliśmy całkiem niedawno, ale to już nie było tak duże i tak spektakularne.
Pierwszy konwent, na którym tak naprawdę się wybraliśmy całą prawie że ekipą.
Porytkon, nie?
No.
No, co, prawie całą ekipą byliśmy, powiedzmy, ale generalnie my we dwójkę byliśmy na pewno. I, i Krzysiek, no, no co no. No nie było cię, no.
Nie iść na konwenty to twoja wina, tak?
Spokojnie, na Pyrkon cię zaciągniemy w tym roku.
Choćbyś nie chciał.
No, kręć głową, kręć. E, tak, więc ym, Porytkon. No i tam było całkiem spoko, całkiem fajnie, poryte, ale nie, że jakoś szał. No Falcon był trochę lepszy przy tym.
Zdecydowanie. No, zamknęliśmy właściwie na tym rok dwa tysiące jedenasty.
Mhm. Te, te, teraz, <laughs> ojej. Bywa tak, że widzowie tutaj chcą autografy. A ochrona ich powstrzymuje.
Ochrona ich powstrzymuje.
Teraz jeżeli chodzi o wydarzenia z tego roku, to może zacznijmy od, od C D Projekt, Project, nie wiem jak się to czyta dalej, które od tego roku działa w Polsce pod, jakby to powiedzieć, w imieniu Wizards of the Coast, czyli wszystkie jakieś gry będą się pojawiały właśnie ich nakładem, co jest całkiem dużą zmianą, bo do tej pory I S A miała przez ile?
C D Projekt.
Przez dziesięć lat na pewno. Ponad dziesięć lat I S A zajmowała się w Polsce Wizards of the Coast. No a teraz C D Projekt rusza z projektem Gry bez prądu. No i będzie się ciekawie działo. Już widziałem, że um, pojawiają się u nich, mają być w ofercie od lutego Magic the Gathering, um, ten Dark Ascension, drugi dodatek z bloku Innistrad. No i mają się, no i u nich w, ich nakładem pojawi się Jakub Wędrowycz. Także to będzie ciekawie się działo. A poza tym konwenty. Głównie, głównie konwenty.
No ja głównie konwenty w tamtym roku, w tym roku zaszalałem, w przyszłym planuję jeszcze bardziej zaszaleć. Jeszcze bardziej będziemy iść. A co nas czeka, czeka w przyszłym roku?
E, w, znaczy w tym teraz roku, który właśnie rozpoczynamy pięknie, czeka nas, um, co czeka? W, w marcu czeka nas Kulkon, Grojkon i Pyrkon.
I Pyrkon, tak jest.
Nie wiem, czy Krakon się pojawi. Na razie nie ma za bardzo wiadomości na ten temat, nic się nie pojawia. Polkon już jest, wiadomo, ustalony dawno.
Nie wiem, czy Dni Fantastyki się odbędą. Jeszcze zapomniałem powiedzieć, byłem na Dniach Fantastyki w tym roku.
Mhm.
No, są jakieś rzeczy, które rzeczywiście Tam były organizacyjne problemy.
Znaczy, moim zdaniem tak, na pewno warto będzie się wybrać na Pyrkon, bo tam to, to jest taka podstawa.
No, na pewno.
Tak samo Polcon, który będzie we Wrocławiu, więc Poznań, Wrocław to jest obowiązkowo tak naprawdę. Jeżeli myślicie o terenówce, no to chyba Orkon będzie całkiem ciekawym wydarzeniem.
Tak.
To patronujemy tej imprezie w tym roku i wydaje mi się, że będzie się ciekawie działo, także śledźcie na bieżąco, także tak, i śledźcie na bieżąco nasze raporty, bo będziemy troszkę mówić też o Orkonie w międzyczasie, bo to dopiero lipiec, druga połowa lipca i to jest dwutygodniowy terenowy konwent, taki larpowy, naprawdę fajny.
Szukajcie nas na miejscu, na pewno tam będziemy i przygotujemy jakieś ciekawe atrakcje. A co do Pyrkonu, to jeszcze zobaczycie, mamy dla was ciekawostkę. Zapowiadamy się, że zrobimy coś specjalnego, prawda?
Zobowiązujesz się? Okej. Zobaczymy, Pepcok, zobaczymy.
Najwyżej zostanę powieszony oficjalnie w programie.
<laughs> Zostaniesz ofic- <laughs> Powiesimy cię jakoś oficjalnie w programie.
Także.
Um, co później? Um,
No Falcon prawdopodobnie znowu się odbędzie, także no nie ma co mówić o takiej...
Falcon też. No, w zasadzie te trzy imprezy, nie? Polcon, Pyrkon i Falcon to jest taka baza, żeby, żeby się pojawić. Może gdzieś do Warszawy pojedziemy, bo nie było nas w tamtym roku w Warszawie i myślę, że warto by było na Awangardę się wybrać.
No, ja jeszcze nigdy na Awangardzie nie byłem.
Awangarda dosyć dużo tam fajnych rzeczy też robi. Gdzie jeszcze? Co jeszcze warto będzie odwiedzić?
No to, co pojawiło się w tym roku, prawdopodobnie pojawi się też za rok.
No. A, jeszcze jedna rzecz, o której warto wspomnieć z przełomu właśnie roku dwa tysiące jedenastego dwa tysiące dwunastego, to film Hobbit. Tak, mamy trailer już trochę w sieci.
Janusz nie może już spać po nocy tak naprawdę.
Nie mogę spać po nocy od Hobbita, ale fajnie się zapowiada. Muzyka jest w zasadzie zachowana z Władcy Pierścieni z lekką modyfikacją. modyfikacją. Um, wygląd, wszystko jest zachowane z Władcą Pierścieni. Założę się, że oni potem po premierze będą to sprzedawać razem z Władcą Pierścieni, jako wiesz, nie tyle Hobbit, kontynuacja Władca Pierścieni, co prequel. No i może się dosyć ciekawie to ułożyć. I to nas czeka na koniec roku dwa tysiące dwunastego, premiera Hobbita.
I czeka nas, czekają nas Gwiezdne Wojny w trzy D. Epizod pierwszy.
A tak, wakacje chyba, tak? Mają się jakoś pokazać.
A nie, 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 początek roku, luty albo styczeń.
Lipiec, sierpień? Dobrze pamiętam, czy wcześniej?
Planujemy, będzie akcja z gwiezdnowojennymi kostiumami.
A, to mnie się coś pomieszało. To może mi się pomieszało z tym, z tym, z dwa tysiące jedenastym rokiem i wydaniem na Blu-raya.
Nie.
Um, tak czy inaczej, rok dwa tysiące dwunasty, koniec świata, a po końcu świata będzie premiera Hobbita The Unexpected Journey, więc nie wiem, czy doczekamy, szczerze mówiąc, ale, <laughs> ale miejmy nadzieję, że się uda. No i co? Nowy rok się zaczyna, zaczynamy ze śniegiem na głowie. Prawdziwym padającym śniegiem, nie tak jak w przypadku poprzedniego odcinka, gdzie był taki nieruszający się śnieg, taki spadał taki, sorry, Krzysiek, przykro mi. <laughs> Natomiast, natomiast teraz mamy prawdziwy śnieg, troszkę, troszkę tutaj marzniemy, jest trochę zimno, ale generalnie mam nadzieję, że ten nowy rok zacznie się bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, albo i lepiej niż poprzedni.
Będziemy mieli w trzy D tego, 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 to ym, Star Warsa.
Trzymajcie się swoich postanowień.
Trzymajcie się swoich postanowień. My postanawiamy, że przez cały rok, co dwa tygodnie, w niedzielę o dziewiętnastej będziemy u was na komputerach, na kanale YouTube. Szukajcie nas na naszej stronie i piszcie, czego wy oczekujecie najbardziej w dwa tysiące dwunastym roku. Czekamy na wasze propozycje w komentarzach. I to chyba tyle na dzisiaj. Cześć.
Cześć.
Takie tam.
Niech w końcu Janusz będzie jakąś wpadką.
Czekaj, czekaj, jeszcze pozdrowienia dla Nati, która drugiego ma urodziny. Najlepsze życzenia od raportu Obieżyświata.